Założę się, że to najlepszy deser, jaki kiedykolwiek próbowałeś. Wlej karmel do formy i połóż warstwę biszkoptów. Wlej śmietanę do dużej miski. Zważ potrzebną ilość cukru pudru. Dodaj do miski. Miksuj, aż uzyskasz sztywną pianę. Umyj truskawki w misce z wodą. Przecedź przez sito. Osusz papierowymi ręcznikami. Odetnij szypułki. Następnie drobno pokrój truskawki. Wymieszaj z kremem. Nałóż krem równomiernie na biszkopty. Włóż do lodówki. Pokrój kilka truskawek i włóż do blendera. Zblenduj truskawki. Wlej sok do rondla. Dodaj kilka łyżek cukru. Skrobię. Mieszaj trzepaczką do uzyskania jednolitej konsystencji. Wlej puree do miski. Schłodź przez dwadzieścia minut. Pokrój kilka truskawek w plasterki i włóż do miski. Rozgnieć widelcem. Włóż do dzbanka. Dodaj kostki lodu, miód, plasterki truskawek. Pokrój cytrynę i limonkę w cienkie plasterki. Włóż do dzbanka. Dodaj liście mięty. Napełnij dzbanek wodą gazowaną. Wlej galaretkę truskawkową na warstwę kremu. Włóż do lodówki na godzinę. Słodki, orzeźwiający i niesamowicie pyszny.